Dzień dobry moi drodzy, witam z samego poranka w totalnej głuszy. Podróżujemy przez miniony weekend na totalnego dzikusa po Borach Tucholskich i powiem wam, że po przejechaniu chyba łącznie trzech miejscówek w trakcie całego troszkę przedłużonego czterodniowego weekendu naszło mnie kilka przemyśleń, z którymi chciałbym się z wami podzielić, a przy okazji przypomnieć dobre, może nie chciałbym tu użyć słowa przepisy czy zasady, ale dobre maniery po prostu związane z podróżowaniem kamperem, czy przyczepą kempingową, czy namiotem na dziko. Mam wrażenie, że wiele razy mówiliśmy o wszędobylskich właśnie przepisach, o tym jak się zachować, ale patrząc na miniony weekend, niestety w dalszym ciągu mamy jeszcze sporo na tym polu do nadrobienia. To będzie chyba jeden z najkrótszych, ale najbardziej takich dosadnych materiałów wideo zamieszczonych na tym kanale i nagranych totalnie na spontanie. Zresztą wygląd mój w piżamie świadczy o tym, że nie chcę tu się jakoś szczególnie do tego materiału przygotowywać, a chcę Was po prostu poinformować, przestrzec i może po prostu szerzyć dobre informacje. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Zapraszam na krótki przegląd najważniejszych zasad biwakowania na dziko. Oto jedna z naszych miejscówek, które odwiedziliśmy podczas naszej wyprawy do Borów Tucholskich. Proszę bardzo, miejscówka takowa, czyli ogólnodostępny parking leśny z małą taką wiatką piknikową, no i oczywiście przepięknym widokiem na jezioro z bezpośrednim właściwie dostępem do jeziora. Powiem Wam, że w przypadku gdybyśmy byli na przykład gdzieś w Chorwacji albo w innym popularnym turystycznie kraju, no to za takie miejsce zapłacilibyśmy 10 albo nawet kilkaset euro, a tu proszę bardzo, dostęp do jeziora po zboczu takiej góry i na końcu mamy tam pomościk. Jezioro zresztą jest fenomenalne, jest super ciepła woda, przepiękne widoki, zwłaszcza wieczorami. No to przejdźmy do pierwszej zasady, moi drodzy, bo kiedy przyjeżdżacie na taką miejscówkę na dziko, upewnijcie się, że po prostu najzwyczajniej w świecie możecie tutaj wjechać, możecie tutaj legalnie zaparkować. Często wszędzie przy tych wjazdach są informujące stosowne znaki o tym, czy możemy tu wjeżdżać, czy nie możemy tu wjeżdżać. I powiem Wam, że znaleźliśmy taką jedną miejscówkę na dziko, która zawierała właśnie takie znaki zakazujące wjazdu. No i ludzie tak, wiecie, do połowy tego znaku albo wjeżdżali gdzieś tak pojazdami, albo pisali w komentarzach na Park Fortnite, że o, miejscówka już jest spalona, bo nie można wjechać tak, aż tam bezpośrednio pod same jezioro. No nie można, ale można się ustawić tutaj. Zobaczcie, cały parking na właściwie kilkanaście samochodów osobowych jest tutaj jak najbardziej dostępny, także no po prostu wykorzystajmy infrastrukturę, która została już nam udostępniona i tyle. Spotkałem się kilka razy z takimi różnymi komentarzami w sieci na temat tego, że na przykład nie ma takiego znaku i gdzieś na zdjęciu widnieje znak przekreślający samochód typu alkowę albo komentarz.
Nie można, co ten znak daje, bo na zdjęciu jest przekreślony samochód właśnie typu Alkowa albo Półintegra, a ja mam odpowiednio albo Półintegra, albo Vana, albo coś tam. A to oznacza, że przyczepą kempingową mogę wjeżdżać. Nie, słuchajcie, jeżeli ktoś zakazał wjazdu na tą miejscówkę, to znaczy, że ma jakiś powód. Może to jego widzimisię, może to jest jego prywatny teren. Nie nam jest to oceniać, natomiast my zawsze jako brać karawaningowa jesteśmy oceniani jako ogół. Jeżeli jakakolwiek jednostka łamie przepisy, to oceniana jest cała brać karawaningowa. Jeżeli jedna osoba wjeżdża pod zakaz, jeżeli łamie jakieś tam na danej miejscówce ustanowione przepisy, to obrywają wszyscy karawaningowcy. Taka jest prawda. Nie kozaczmy, to jest chyba taka <laughs> najbardziej trywialna rada, jaką mogę przekazać. Dostosowujmy się do miejsca, w którym jesteśmy i do zasad panujących w danym miejscu, bo przypominam, że to my jesteśmy gośćmi, a nie na odwrót. Jestem w szoku, że muszę to powielać i powtarzać i po raz kolejny przypominać, ale naprawdę muszę to zrobić, bo to jest miejscówka na dziko, na której stoimy od wczoraj. Wczoraj był weekend, dzisiaj mamy poniedziałek i ktoś sobie stwierdził, że w związku z tym, że nie ma tutaj żadnych śmietników i nie można nigdzie zostawić śmieci, to po prostu śmieci można zostawić o tak, o w ten sposób. I tutaj jak najbardziej znajdziemy puste butelki, puste puszki po piwie, no bo dlaczego by nie. Coś, co chyba denerwuje dosłownie każdego i wszędzie i naprawdę coraz więcej ludzi jednak nie szanuje chyba tych miejscówek na dziko. Oczywiście część osób jak najbardziej dba, wypoczywa zgodnie z duchem caravaningu, ale niestety wszędobylskie śmieci są ciągle dostępne i ciągle są gdzieś zostawiane. I powiem wam też, że patrząc na miniony weekend w Borach Tucholskich, to najczęściej ten problem nie tyczy się nas, karawaningowców, którzy przecież są tak bardzo nielubiani gdzieś tam na zewnątrz, a jest to problem dotyczący zwykłych aut osobowych i osób przebywających właśnie na tego typu miejscówkach, albo nawet tych, którzy przyjeżdżają rowerem i stwierdzają, że już ciężko zabrać butelkę ze sobą, bo w momencie, kiedy przywieziemy ulubione piwo i z zawartością, to nie ma z tym problemu, ale kiedy już zawartość znika, no to zabranie butelki ze sobą jest naprawdę problemem. <laughs> Także krótko mówiąc, dbajmy o to i sprzątajmy po sobie i co zrobić ze śmieciami. Zaraz Wam pokażę, co my robimy ze śmieciami. To jest chyba najprostsze rozwiązanie, jakie można w caravaningu na dziko zastosować. To są nasze śmieci uzbierane właściwie z całego weekendu na dziko i jak sami możecie zobaczyć, te śmieci są po prostu zebrane w jedną całość i wozimy je ze sobą do momentu praktycznie chyba aż nie dojedziemy do naszego domu i ich tam po prostu nie wyrzucimy.
Jeżdżą z nami cały czas. Chowamy, przechowujemy je tu, wsadzamy do kampera i one po prostu jadą z nami. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby na tak pięknym miejscu zostawiać gdziekolwiek śmieci. No spójrzcie, oczywiście nie ma tu śmietników, nie można tutaj legalnie nigdzie wyrzucić śmieci, ale to nie <laughs> oznacza, że macie chociażby sobie pozostawiać takie nierecyklingowe absolutnie pozostałości po grillach jednorazowych również na tych miejscówkach. Dlaczego? Chyba nie muszę tłumaczyć, prawda? Wkrótce takie miejscówki na dziko po prostu znikną, jeżeli my nie zaczniemy wspólnie o te miejscówki dbać. No i sorry, często zdarza się tak, że śmieci są pozostawione przez osoby z zewnątrz, ale to na nas, karawaningowcach, wiesza się przysłowiowe psy. No i niestety, stety, niestety to w naszym interesie jest, żeby chociaż my zadbajmy po prostu o tą miejscówkę. Wiem, że zaraz powiecie, no Bartek, ale jaki to jest interes? Dlaczego ja mam zbierać śmieci po kimś innym? Z bardzo prostego względu. To na nas wiesza się psy. To my jesteśmy odpowiedzialni za zło tego świata, a przede wszystkim za brudzenie na miejscówkach na dziko i żeby zerwać z tym schematem, no to musimy od czasu do czasu, kiedy przyjeżdżacie na takie miejsce i widzicie na przykład porozrzucane, nieposegregowane śmieci, po prostu trzeba je pozbierać, zabrać ze sobą, zawieźć do domu i tyle, bo przecież społeczeństwo powie, że to my jesteśmy winni. Proste, prawda? Chyba nikomu jeszcze nic się nie stanie, kiedy pozbiera parę butelek albo parę puszek, zabierze po prostu za sobą i wyrzuci do śmieci. Jeżeli my tego wszystkiego nie będziemy robić, to przykro mi, ale coraz więcej tego typu miejsc będzie po prostu zamkniętych kompletnie na caravaning, będą ustawione szlabany, będzie kompletny zakaz wjazdu samochodów, a być może na wzór innych krajów kompletnie zostanie zakazane takie biwakowanie na dziko, a tego chyba byśmy absolutnie nie chcieli. To, że chyba toalety chemicznej nie można wyrzucać gdziekolwiek tak naprawdę w takich miejscówkach na dziko, to doskonale wiecie, ale chyba warto przypomnieć, bo zwłaszcza zimą w pewnych górskich resortach znaleziono wyrzucone kasety chemiczne, właściwie zawartość kaset chemicznych z odpadami, niestety z bardzo charakterystycznym albo zielonym, albo niebieskim płynem i to jednoznacznie wskazywało, że niestety te kasety wylał ktoś od nas, z naszej społeczności. Więc kaset po prostu nigdzie, absolutnie, absolutnie nigdzie nie wylewamy. Co z szarą wodą? Wiecie doskonale, że mam dość liberalne podejście do tematu szarej wody i uważam, że szara woda w momencie, kiedy jest stosowane na przykład płyny biodegradowalne, czyli takie środowiskowo lubne, no to chyba nic się nie stanie. Z drugiej strony jednak patrząc, Nie robię tego, bo po prostu inni nie wiedzą, że jest to tylko woda na przykład pochodząca z sanitariatów, czyli z kabiny prysznicowej oraz z kuchni, czyli z zlewu. Ludzie tego nie wiedzą. Widzą z boku tylko i wyłącznie stojącego kampera, z którego wylewa się woda. Pewnie jakieś odpadki, pewnie nieczystości, pewnie mocz. Po prostu tak większość ludzi myśli. Więc moim zdaniem szarej wody po prostu nie ma co w takich miejscach spuszczać. Trzeba się stąd ewakuować. Po to są zbiorniki na wodę szarą, które mają taką samą pojemność jak zbiorniki na wodę czystą. Po to można ten zbiornik zakręcić, by móc w pełni go opróżnić gdzieś indziej. Na przykład na, nie wiem, myjni samoobsługowej. To jest najlepsze miejsce, gdzie można wodę szarą odkręcić. Także tyle. Wiem, są różne podejścia, ale ludzie z boku patrzą i pamiętajcie, musicie o tym doskonale pamiętać, że nie wszyscy wiedzą, jak jest zbudowany kamper, co z niego cieknie. Fakty są takie, że coś z niego cieknie i prawdopodobnie są to nieczystości, a właściciel tego pojazdu nie dba o miejscówkę, na której się znajduje. Proste, proste. Chcę, żebyście posłuchali w tym momencie. Co słychać? Nic. To jest piękne, uprawiamy caravaning na dziko właśnie po to, żeby znaleźć się w takich miejscach kompletnie dzikich. Po co nam te w ogóle dzikie miejsca? Po to, żeby jednoznacznie ujednolicić się z naturą, otaczającą naturą. Po to, żeby wyciszyć zmysły. Po to, żeby nie słuchać grających głośników z muzyką, tu wpisz znienawidzoną przez siebie disco-polową, thrash metalową, hip-hopową, popową muzyką. Każdy z nas ma inne preferencje. Fakty są takie. Nie puszczajcie i nie walcie muzyką wszerz i wzdłuż na takich miejscówkach. Miejscówki na dziko są po to, by właśnie zintegrować się z przyrodą, z naturą, by odpocząć od hałasu. Tu absolutnie powinien być kompletny zakaz puszczania jakiejkolwiek muzyki przez jakiekolwiek głośniki. To wy tu jesteście gośćmi, po raz kolejny wam o tym przypominam. I to wy powinniście dostosować się do natury. Zresztą kto by chciał walić muzyką, powiedzcie mi, stojąc w lesie? Tu są tylko ptaki, przeróżne dźwięki od samego rana, taka prawdziwa kakofonia jest tych dźwięków. Więc naprawdę, nie wiem, zdziwiłbym się bardzo, gdybyście chcieli zamienić te dźwięki natury właśnie na jakąś muzykę, nawet znamienitego artysty, jakim jest Zenek Martyniuk. Patrząc po tym, jak się dzisiaj rozłożyliśmy na miejscówie, czyli mamy rozciągniętego supa, mamy dwa fotele, dwie kostki, ale tak naprawdę, zwróćcie, nie mamy rozłożonej markizy, bo właściwie jej nie mamy, ale nigdy na takich miejscówkach markizy nie rozkładamy. Wiecie, o co mi chodzi? O zajmowaną ilość miejsca, o zajmowaną ilość przestrzeni. My dzisiaj możemy robić tutaj absolutnie wszystko, ponieważ jesteśmy w tym lesie i na tej miejscówce absolutnie tylko i wyłącznie jedyną parą, jedyną osobozałogą, która tutaj się znajduje. No nie do końca osobozałogą, bo jest jeszcze nasz mały puzzle. Natomiast chodzi o przestrzeń, słuchajcie, bądźcie chyba po prostu rozsądni. Nie wiem, czy są jakiekolwiek zasady pokazujące to, ile można miejsca zająć swoim kamperem, ile można miejsca zająć przed swoim pojazdem. Fakty są takie, słuchajcie, że wczoraj przyjechaliśmy, parking był tutaj absolutnie pełny i my wjechaliśmy w tą jedną małą lukę w tym miejscu. <laughs> Mamy rozłożone dwie kostki i dwa krzesełka mobilne, które w razie W możemy złożyć dosłownie w mniej niż 30 sekund. Takie są fakty. Razem z deską SUP może całość zajmie nam około minuty. Pamiętajcie, że biwakowanie na dziko, czy stawanie po prostu na dziko, czy parkowanie samochodu na dziko, no to nie jest miejsce takie w pełni kempingowe. <laughs> Nie rozkładajcie się tutaj, jakbyście mieli dostępną parcelę metrów 200, tylko naprawdę wszystko zgodnie z takim zdroworozsądkowym podejściem do życia, zdroworozsądkowym też podejściem do innych ludzi, którzy mają ochotę tutaj przyjechać, nie wiem, zrobić grilla, wykąpać się w jeziorze. Chcą z tej miejscówki korzystać w ten sam komfortowy sposób, co my. Nie muszę chyba też przypominać, że ogniska wyłącznie w wyznaczonych miejscach, wyłącznie tam, gdzie jest to legalne, gdzie jest to dozwolone, gdzie jest to możliwe. Wszelkie informacje na temat danej miejscówki zawsze znajdziecie w internecie, więc przed przyjazdem do takiego miejsca po prostu zapoznajcie się z przepisami, by nie tylko uniknąć po prostu mandatu, ale też zachować się ok, fair względem właśnie wcześniej już omawianych przeze mnie przepisów, w tym przypadku przeciwpożarowych. I tyle, moi drodzy. Tak, tak, tylko tyle. Tylko tyle i aż tyle. Zostaw po sobie porządek. Zadbaj o to, żeby inni widzieli, że karawaningowiec to jest spoko gość i można go wpuścić na różne miejscówki, można go tu zostawić, bo mamy pewność, że zostawi po sobie czystość i porządek. Nie wyleje nieczystości z toalety, nie wyleje nieczystości ze zbiornika na wodę szarą. Pozbiera nawet śmieci, kiedy je zostanie podczas przyjazdu do miejscówki na dziko. Nie będzie hałasował, będzie właściwie integrował się z otaczającą naturą, nie będzie takim szkodnikiem, takim pasożytem na tych miejscówkach na dziko. Będą nas dobrze opisywać, gwarantuję. W momencie, kiedy będziemy stawali, rozbijali się na dziko i, nie wiem, wylewali nieczystości pod siebie, zostawiali wszędzie śmieci, no bo z tymi śmieciami generalnie też jest problem, prawda, z gospodarką. Nie wiadomo, że karawaningowcy od czasu do czasu, przyznaję ja też, gdzieś tam te śmieci, jak jest ich już za dużo, no to trzeba je podrzucić do ogólnodostępnych koszy na śmieci. A nikt tego przecież nie chce, nie? Prawda? To są zawsze dodatkowe koszty dla gminy, dla jakiegoś prywatnego przedsiębiorcy, nie, na przykład prowadzącego sklep spożywczy. Wiadomo, nikt tych śmieci nie chce. No ale Wspólnie chyba zadbajmy po prostu o to, żeby było ładnie, było czysto, było schludnie, było przede wszystkim przyjemnie i żeby opinia o nas, samych karawaningowcach, naprawdę niosła się z taką pozytywną energią w świat. Tyle na dziś, moi drodzy. Mówiłem Wam, że to będzie krótki materiał, przypominający kilka chyba podstawowych i właściwie najważniejszych zasad. Dzięki za dziś. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, a ja idę odpoczywać dalej.